I co, trafiłem kogoś? Zwiali. Aha, przyleciało nasze wsparcie. No dobra, widzę chłopaki z minigunami tam szaleją. Idzie jeszcze jeden, proszę bardzo. Tutaj wszystko trzeba, mówię wam powoli, naprawdę w tej misji można dednąć nie wiadomo skąd. To jest właśnie problem z tymi cholernymi. Co, on zniknął? Nie, tutaj łazi, dobrze. O, pobiegł sobie tam, bardzo dobrze. Biegnij sobie tam, biegnij, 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 biegnij. Okej, został mi jeszcze jeden szmaciarz, chyba że go załatwili. Nie, został. Wiesz co, mam dla ciebie coś specjalnego. Normalnie, powiem wam, lot nad kukułczym gniazdem, kurczę, gościu miał. Heh. Okej, wygląda na to, że jest czysto. No to idziemy się przezbroić. Gazu, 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 gazu.
Dziękuję. Uff. No to jazda była ostra. Powiem wam tak, tutaj też się przyda Scar. Jak najbardziej się przyda Scar. Zobaczymy, wezmę sobie o coś takiego i będzie helikopter, także możecie się szykować z Zeusem. No chyba że lubicie sobie do niego strzelać, także do wyboru, do koloru. Ja myślę, że ten Scar powinien mi starczyć już do końca misji. Dlatego, nie owijając w bawełnę, jedziemy z koksem.
Okay, Scott, your objective is to reach the construction site and secure VIP-1.
Powiem wam tak. Podchodzenie pod tą górę równa się snajperzy. Więc od razu mówię na początku, żebyście się szykowali na pojedynki snajperskie, epickie i nie tylko. Został ostrzelany. Powiedzcie, że oberwał. Tak jest. Pięknie, pięknie to było zrobione po prostu. Kolejny snajper powinien na was czekać gdzieś tutaj, z tej strony, dlatego w sumie pod tą górę możecie sobie, jak tamtego załatwicie oczywiście, tak, to pod tą górę możecie sobie podbiec. Tu jest na górze jeszcze jeden.
Captain Mitchell, we are running critically short of time. VIP-1's position remains unchanged. This is not good. You need to pick up the pace.
Gdzie jesteś? Jest, dobra. Możesz ty w mordę.
Chamski sposób, ale sposób, nie? Pokaż się, cwaniaczku. Z minigunem to i ja jestem mocny. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. O, i fajerwerk, proszę bardzo. Okej, przestawiamy się na ogień pojedynczy. I lecimy dalej. Tam snajper jest wykończony, także kolejny snajper, który was interesuje, będzie ciutkę dalej. Ale nie tutaj. Zaraz wam pokażę, gdzie będzie. O, tam powinien być na bloku. Się powolutku podkradamy. I zaraz będziemy kosić Construction Yard, jak widzicie, 200 metrów około. To jest właśnie miejsce, gdzie jest nasz prezydent, znaczy nasz, gdzie jest prezydent, tak. Okej, jeśli ktoś nie wie, to ja podpowiadam, że kolejny snajper jest... O, tam go widać, patrzcie, może go ubiję. Dostał, dostał? Dostał! Gnido! I jeszcze jednego macie... Gdzie jest ta cholerna wieża? A, tu jest. Tutaj. Tu jest na wieży. Tam jest, widzicie? Cholera. Oberwał, nie oberwał. Pokaż się. No, oberwał. Dobra. Dzida, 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 dzida. Pięknie. Teraz przyjdzie nam ratować Gdzie ja wlazłem w ogóle? Cholera, to nie ta alejka. Chodź no tutaj. Tędy idziemy. No.
Okej.
Mitchell, we've made positive ID on VIP-1 at this position. You're closing in, Scott.
Construction Yard, proszę bardzo. Tam jest nasza brocha, to wydostać się stąd. I ja znowu źle skręciłem. Muszę stąd wyjść i skręcić w pierwszą z lewej. Dobra. Tutaj, dobra.